W tym niebie gwiazdeczka świeci. Na tym niebie gwiazdeczka świeci. Bardzo się dziwią starzy i dzieci. Bardzo się dziwią starzy i dzieci. Wysoko po niebie świeci. Co tam wysoko po niebie świeci? To chyba anioł po niebie leci. To chyba anioł po niebie leci. Leci, a za nim gwiazda. Anioł leci, a za nim gwiazda. Narodził się największy gazda. Narodził się największy gazda. Będzie pasał owce po świecie. Będzie pasał owce po świecie. Betlejemu zaraz pójdziecie. Do Betlejemu zaraz pójdziecie. Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i staroświecka. Świeciła Wigilię, każdy zna ją od dziecka. Zwisały z niej z wysoka błyszcze, błyszczące promienie, a każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. Zdrowia, szczęścia, miłości, pomyślności. Wesołych świąt!
Za siedmioma górami była sobie gwiazdka, a pod nią domek. Wyglądał on zwyczajnie, ale wcale taki nie był, bo mieszkałem tam ja i moi przyjaciele. <laughs> I nadal mieszkamy. Drogie dzieci, witajcie! Jakże się cieszę, że was widzę. Już nie mogłem się was doczekać. Zobaczcie, jakie mamy tu słodkie kotki. A, o, to jest Fryzio, to jest Bonifacy, to Łaskotek, a tu Szelmutek. Wygląda spokojnie, ale to prawdziwy, nic po nie, tak, tak. Tak, no i oczywiście mój wierny przyjaciel Kleofas. Drogie dzieci, sprawdźmy teraz, co tam mamy w mojej księdze na wasz temat. Tam wszystko jest dokładnie zapisane. Jak widzicie, mam tu wasze zdjęcie. Wyglądacie świetnie. Wiem też, że lubicie się dobrze bawić. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy. Widzę, że chodzicie już do przedszkola. Słyszałem, że macie tam fajne zabawy. Wiem też, że ładnie się bawicie z innymi dziećmi. Jesteście z Polski, prawda? O, o, a co, co to za hałasy? Zaraz, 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 co, co tutaj się dzieje? O, słyszycie? O, co do jasnej zorzy tu się wyprawia? O, o, co to za światła? O, a kogoś tam tym razem niesie? O, o. A, a cóż to takiego? O, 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 to jakaś magia. O, patrzcie tam.
Laki? Zaraz, zaraz. To ty? O, ha, ha, już wiem, to mój najdzielniejszy z elfów, Laki. Pożyczyłem mu sanie, żeby pozbierał listy od wszystkich dzieci. Co on tam jeszcze ma? A, to wezwanie na zebranie elfów. Ciekawe, w czyjej sprawie? Drogie dzieci, to w waszej sprawie elfy będą debatować podczas leśnego jarmarku. Musimy zadecydować, czy zasługujecie na prezent, czy nie. Chodźmy czym prędzej. Tak, o, tędy, tędy, tak, idźcie przodem. Tak, tak, tak. O, trochę tu ciasno. O, e, dobrze, dobrze, aha. Mm, ale ciemno. Zaraz, zaraz coś na to poradzimy. A, gwiazdko kochana, a gdzie ty tam się chowasz? Chodź tutaj do nas. Przestań już leniuchować na tym niebie. No i... Ho, ho, hop. Klaszczcie, moi drodzy, dzięki temu ściągnę tę gwiazdkę. Drogie dzieci, i pomożecie nam? Klaszczcie razem z nami. Raz, dwa, trzy, klaszczemy. Klaszczcie, ile macie sił. A, a, a. O, udało się. Dziękuję wam za pomoc. Tak, tak. Mamy wreszcie prawdziwą gwiazdkę z nieba. Dzięki waszej pomocy możemy teraz oświetlić sobie drogę. Tak, tak. Chodźmy w takim razie. Wyczuwam już zapach gorącej czekolady, a gdy elfy spotykają się na leśnym jarmarku, zawsze ją piją. Jest przepyszna czekoladą, mniam, mniam. Drogie dzieci. O, a oto i leśny jarmark. O, witajcie, moje drogie elfy. Zyziku, proszę, zabierz ode mnie tę gwiazdkę. Kochane elfy, proszę o ciszę, odłóżcie na chwilę tę czekoladę. Zebraliśmy się tutaj w sprawie pewnych dzieci. Cały rok je obserwowaliście, a teraz musimy zadecydować, czy te dzieci zasłużyły sobie na prezent, czy też nie. Spójrzcie, o kim mowa.
Drogie elfy, co myślicie o tych dzieciach? Zasłużyły na prezent, czy też nie? No i co uradziłyście? O, powiedzcie, zasłużyły. Grzeczne, tak? A, brawo! To niesamowite. Elfy zdecydowały, że zasługujecie na prezent. Od dzisiaj będziecie na liście grzecznych dzieci. Jakże się cieszę. Gratuluję. Ach, tak, mam jeszcze dla was takie specjalne zalecenie od moich elfów. Pamiętajcie, bądźcie dla siebie wsparciem. Ach, tak, coś bardzo ważnego jeszcze muszę wam pokazać, bo widzicie, jest jeszcze ktoś, od kogo najwięcej się o was dowiaduję. Ktoś, kto bardzo was kocha i ciepło myśli o was. Jak myślicie, kto to może być? Zobaczcie. O, proszę. Ach, poznajecie? Jak to dobrze, że ktoś tak wspaniały i z wielkim sercem jest obok was. O, zdaje się, że to już najwyższy czas wypuścić naszą pierwszą małą gwiazdkę. Ho, ho! Przyjrzyjcie jej się uważnie, bo gdy tylko ją zobaczycie, to znak, że wkrótce do was przyjadę. Uważnie wypatrujcie jej na niebie. Dobrze, no, do zobaczenia wkrótce i wesołych świąt! Pa, pa! Leć, leć, moja gwiazdko, do nieba! <laughs>